Na konferencji prasowej trenera zespołu PGE Turowa pana Miodraga Rajkowicza i zawodnika Damiana Kuliga. Panie trenerze, proszę pomeczowy komentarz.
Hello everybody. First I want to congratulations to both teams for great first game. I think it was very nice for watching.
Trener pogratulował dobrej gry obu zespołom. Stwierdził, że to był na pewno bardzo dobry mecz do oglądania.
We played tough game and the both team has own chance to win.
To był twardy mecz i oba zespoły miały szansę na zwycięstwo.
On the end, that last shot made decision who is winner. What can I say? Congratulations. I think that Czarni Słupsk came here with a really great shape. And for me, what they play and how they play, for me, it will be not very big surprise if they reach cup.
O zwycięstwie w tym meczu zadecydował ostatni rzut, a chciałem podkreślić, że Czarni, zespół Energii Czarnych przyjechał tu w bardzo dobrej formie, ale dla mnie jako szkoleniowca nie jest to niespodzianką.
Generally we have a lot of segments better than Czarni, but on the end, shot for 3 points was much better for opponents, and we can see that they play in shape. In this moment, we are a little lost shape, and we have to back to the gym and start to work from the beginning.
Patrząc w statystyki, możemy dostrzec, że w wielu elementach byliśmy lepsi niż Czarni, ale to nie statystyki decydują o zwycięstwach, w decydujących momentach to oni byli w lepszej formie, to oni podejmowali lepsze decyzje.
Thank you very much.
Thank you very much. Dziękuję bardzo. Damian Kulig. Panie Damianie, zdobył pan w dzisiejszym meczu 19 punktów. Był pan najskuteczniejszym zawodnikiem swojej drużyny. To w tym sezonie zdarza się dość często, ale nie o tym chciałem mówić. Proszę o podsumowanie tego naprawdę bardzo interesującego, bardzo emocjonującego meczu.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałem pogratulować drużynie ze Słupska wygranej. I przede wszystkim życzyć im powodzenia w dalszej fazie. Tak jak trener powiedział, myślę, że ten mecz, jeśli chodzi o fazę Pucharu Polski, mógł się naprawdę kibicom podobać, bo widać było, że był zacięty i praktycznie rozstrzygnął się w ostatnich sekundach. No co, jeśli chodzi o mecz, no staraliśmy się wygrać, no ale niestety nam się nie udało. No taki jest sport, czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Mówię, my teraz niestety wracamy do domu, będziemy mieli pewnie chwilę na odpoczynek, na zregenerowanie się i po prostu przygotowanie się do dalszej gry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Thank you very much.
Nie ma. Dziękuję przedstawiciele drużyny zwycięskiej Energii Czarnych Słupsk, trener Donaldas Kairys i najskuteczniejszy zawodnik meczu Drago Pasalic. Panowie, gratulacje. Congratulations. Coach, I would like to ask you for a short commentary after the game.
Okay, thank you. Thank you. Good evening. Well, tough game and a tough team of Turów. This is by far, the strongest opponent that our team has faced in the past 5 games.
Trudny mecz, ciężki mecz, trudny przeciwnik. PGE Turów Zgorzelec, najsilniejszy oponent, najsilniejszy rywal, z jakim mieliśmy do czynienia na przestrzeni ostatnich 5 meczów.
And if you look on the stat line for Turów, 46% from the twos, 35% from the threes, and a lot of free throws taken at good percentage. 13 offensive rebounds and just 10 turnovers. Scoring 83 points, you think this team, won a game, but somehow we managed to pull it off. We first of all, we shot the hell out of the ball. We made some threes, and we knew we had to do something special to beat this team.
Trener podsumował statystyki Turowa: 46% za 2 punkty, 35% za 3, 80% rzutów wolnych, a mimo tych bardzo dobrych statystyk silnego rywala udało się wygrać ten mecz. Walczyliśmy jak szaleni i trafialiśmy ważne rzuty.
Also, I think, they had some problems on defense. We got too many layups, I think, for a team of that caliber. They gave us too many layups, and of course, like I mentioned, the three-pointers. But we had our own problems. I mean, we faced the first team who is really has an advantage in post.
Trener podkreślił, że jednak PGE Turów miał spore problemy w obronie z jego zespołem, który na przykład zanotował parę efektownych alley-upów. Natomiast to był przeciwnik, który miał zdecydowaną przewagę nad jego drużyną w polu 3 sekund.
And that post advantage, together with the shooters, and we were trying to match up with shooters. We did some switching, so this created some foul problems for us. We got in foul trouble early, and that's why the so many free throws for them.
Sposób gry Turowa stosowana przez nich gra w defensywie wymusiła także wiele fauli drużyny Energii Czarnych, co spowodowało kłopoty z tymi faulami w końcówce meczu.
And overall, as a team, we did good enough things, and especially, big applause to Drago. He's saving us already Several games in a row. It's a great game for him and a great win for our team.
Kiedy byliśmy zagrożeni, po prostu graliśmy do Drago Pasalicza, który ratował nas w kilku ostatnich meczach, który dziś również zagrał świetne spotkanie. Drago Pasalic, Drago, congratulations. 24 points, 5 rebounds, 3 out of 5 three-pointers. Great game, great performance.
Thank you very much. I would just like to say that this is a big victory for our team, and we knew we are facing a champion of Poland and a EuroLeague team, and they have many qualities, what we have to stop.
To jest dla nas wielkie zwycięstwo. Wiedzieliśmy, że gramy z mistrzem Polski, drużyną, która reprezentowała ten kraj w Eurolidze w rozgrywkach europejskich.
We also knew we have to give best of ourselves to win this kind of game, and we were focused on our game and very motivated today.
Wiedzieliśmy też, że musimy wydobyć z nas samych wszystko, co najlepsze, aby wygrać ten mecz i byliśmy bardzo zmotywowani.
It was a very difficult match, even when we had a points advantage. They came back, and as you can see by result, it was a tough game.
To był bardzo trudny mecz, nawet wtedy, gdy osiągaliśmy kilkupunktową przewagę, rywal zawsze wracał do gry, co widać po wyniku końcowym.
But this is really a team victory, because I mean, it doesn't matter points or wherever, on the end, our defense won the game.
Ale chciałbym podkreślić, że to jest zwycięstwo całej naszej drużyny. Ten mecz wygraliśmy defensywą.
And when you have a guy like Tomasz Śnieg, who was called from the bench and come out and play amazing defense in the end on Mardy Collins, that's great thing for the team.
Drago Pasalic pochwalił tutaj Tomasza Śniega, który z ławki rezerwowych wszedł na boisko i dał znakomitą zmianę, grając też w defensywie przeciwko Mardy Collinsowi. Thank you very much.
Thank you.
W konferencji prasowej trenera zwycięskiej drużyny pana Wojciecha Kamińskiego i zawodnika Urosza Mirkowicza. Rosa Radom pokonała Asseco Gdynia 83-75. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz.
Gratuluję swoim zawodnikom postawy. Szczególnie przez trzy kwarty graliśmy bardzo dobrze, w czwartej troszkę zgubiliśmy koncentrację, ale to też trzeba się wyrazić słowo uznania dla drużyny Asseco Gdynia, która wierzyła do końca, że jest w stanie wygrać i nie byli daleko, bo doszli nas ponad 5 punktów.
Natomiast cóż, no, jesteśmy zadowoleni, awansowaliśmy do kolejnej rundy, jesteśmy w czwórce najlepszych ekip w kraju w Pucharze Polski, co już jest dla nas wielkim sukcesem i cieszymy się ogromnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Urosz Mirkowicz.
Dobry wieczór wszyscy. Co powiedzieć, jesteśmy w dobrym rytmu, jesteśmy na skrzydle tej wygrany mecza w niedzielę przeciwko Turowa. Dobrze gramy, trochę mi się nie podobało na końcu, że trochę zaczęliśmy się bawić, no, zaczęliśmy trzymać za dużo piłkę u siebie, ale myślę, że pokazaliśmy, że potrafimy grać naprawdę zespołowo, na wysokim poziomie. Jeśli trzymamy dokładnie ten sposób, myślę, że i ten puchar, i ta liga są osiągnięte.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Asseco Gdynia pana Dawida Dedka, kapitana drużyny Piotra Szczotkę. Asseco Gdynia Rosa Radom 75-83 i to Rosa jest w tej chwili w półfinale Gdynia Basket Cup. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. Muszę pogratulować przeciwnikowi za tą grę. Naprawdę zagrali na wyjątkowo wysokiej skuteczności i na to po prostu nie mieliśmy w pierwszej połowie odpowiedzi. Zagraliśmy za mało agresywnie, natomiast w drugiej połowie zagraliśmy o wiele bardziej agresywnie, jednak przewaga przeciwnika była za duża i nie udało nam się ich dogonić. Chcę jeszcze podziękować kibicom, którzy nas wspierali w tym meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Piotr Szczotka.
Dobry wieczór Państwu. No cóż, dzisiaj 83 punkty u siebie w hali straciliśmy i uważam, że to jest za dużo i Rosa rozstrzelała nas troszeczkę i dlatego przegraliśmy. Dziękuję kibicom za doping. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania? Pytań nie ma. Dziękuję bardzo.